Wchodzisz w dokumenty i teraz co? Jesteś tym najpierw przerażony? Czy jesteś tym zachwycony? Jaki jest efekt, jak się wchodzi w puszkę Pandory, powiedzmy? Znaczy, co robi człowiek, który wchodzi, otwiera tę puszkę?
Ja byłem tym na początku bardzo zszokowany, zdziwiony, że ta historia trochę inaczej w ogóle wygląda. A tutaj taka też osobista sytuacja, której doświadczyłem. Ja napisałem pracę magisterską o środowiskach lewicowo-liberalnej opozycji w PRL-u, czy o genezie tej opozycji w okresie 56-68. I pisałem między innymi o klubie Krzywego Koła, o tych środowiskach, które tworzyły właśnie klub. I po otwarciu materiałów z Instytutu Pamięci Narodowej się okazało się, ona została wyróżniona przez rektora.
Co praca poszła do kosza.
Mogłem się cieszyć, że tak pięknie to zostało jakoś, ale nieprawdziwa, tak.
Dobra praca, a nieprawdziwa.
I tak myślę, że z polską historiografią w dużej mierze tak jest. Ja nie chcę powiedzieć, co mi się czasami zarzuca, że ja uważam, że tą całą historiografię należy wrzucić do kosza, przynajmniej tą z lat 89 2000 powiedzmy, do powstania Instytutu Pamięci Narodowej. Tak nie mówię, natomiast bardzo łatwo się przekonać, że ludzie, którzy złotymi zgłoskami byli zapisani w różnych słownikach opozycji, historiach, monografiach o opozycji politycznej w PRL, tacy jak Lesław Maleszka, no dzisiaj po prostu zostali strąceni z tych piedestałów. Tylko co z książkami, co ze słownikami, gdzie ich zdjęcia są opatrzone bohaterskimi biogramami.
Słuchaj, dajmy głos twojemu znajomemu.
Po napisaniu przecież nie historii o Katelbachu, która zrobiła na wielu historykach, bez względu na opcje, orientację i tak dalej, wielkie wrażenie, tylko po napisaniu książki Oczami Bezpieki zaczęła się ostra fala krytyki, z którą miałem okazję się zetknąć, czytając rozmaite recenzje w rozmaitych gazetach, w tym w Gazecie Wyborczej dotyczącej jego prac, no i ostre ataki części środowisk opozycyjnych, w tym, z bólem to muszę powiedzieć, mojego byłego środowiska politycznego, czyli Ruchu Młodej Polski. Tutaj większość kolegów z jednym z założycieli tego środowiska, z głównych założycieli tego środowiska, bardzo ostro i krytycznie reagowała i reaguje na nazwisko doktora Cenckiewicza. Dlaczego? Dlatego, że ośmielił się, wydobywając z archiwów rozmaite fragmenty, istotne fragmenty z naszej działalności w latach 70. i 80., ujawnić prawdę. A prawdy nie trzeba się bać, trzeba się z nią zmierzyć. Walka o Polskę niepodległą to nie jest jakiś cukierek, to nie jest jakaś bombonierka, tylko to jest po prostu zwykłe, realne, trudne życie z błędami, które popełniamy, Z agenturą, która wokół nas funkcjonowała, z agenturą, która często była niezwykle skuteczna. Więc jeszcze raz powtarzam, jeżeli Sławek wydobywał to na światło dzienne, to nie należało od tego uciekać i atakować, fałszywie się broniąc, tylko zmierzyć się z tym i powiedzieć tak, byliśmy ludźmi z krwi i kości, wszystkiego wiedzieć nie mogliśmy, przeciwnik był trudny, ale potrafimy powiedzieć tak, oczywiście byli wśród nas agenci, czasami byli to koledzy, czasami im niezwykle ufaliśmy, czasami były to koleżanki, a czasami były to potencjalne żony.
Chciałam się zapytać, jak się czuje Zbigniew Bujak, kiedy w książce Oczami bezpieki Sławomir Cenckiewicz mówi tak: wiadomo już, że niektóre wydarzenia uważane dotychczas za najbardziej bohaterskie karty z okresu walki z komunizmem trzeba opisać na nowo. Przykładem może być słynna ucieczka Zbigniewa Bujaka.
Ja nie wiem, podle się oczywiście czuję, wściekły jestem. Na szczęście Cenckiewicz mi nie wchodzi w drogę i się jakoś nie pokazuje. I słusznie, bo nie wiem, jakbym zareagował. Pewnie bym zdzielił go przez <laughs> głowę przy całej mojej właśnie pokojowym nastawieniu. Natomiast staram się oczywiście to w jakiś sposób przemilczeć. Natomiast niejako w odwecie używam teraz terminu o Gdańskiej Szkole Historycznej i to naprawdę nie jest pochwała.
Ja nie jestem historykiem, który stawia sobie za cel obalenie takiego czy innego pomnika III Rzeczpospolitej. Znaczy, bardzo proszę o to, żeby mnie jakby nie wtłaczać w polityczny dyskurs, którego jesteśmy wszyscy świadkami. Moim celem jest opisanie historii, powtarzam, takiej, jaka ona była. W gruncie rzeczy, jak ktoś przyjrzy się temu, co ja piszę, to większość moich artykułów dotyczy środowisk, które można nazwać za prawicowe w opozycji. Więc często można by nawet tak powiedzieć, że on jest demaskatorem jakichś środowisk prawicowych.
Z których sam wynika, tak?
No, pisałem o... Tak, z których sam wynika, bo jednocześnie Bujak, Monika Olejnik, Jacek Żakowski, Tomasz Wołek twierdzą, że ja jestem jakimś prawicowym ekstremistą, który chce obalić elity trzeciej RP. No a ja za takiego się nie mam. Mam się w ogóle za człowieka bardzo umiarkowanego.
Rzeczywiście jest to metoda, lustracja teczek elit trzeciej RP. Jest to metoda walki z tymi elitami. Wiesz, jest takie zagrożenie,
Jest takie zagrożenie, tak.
że przy całej jakby twojej postawie poszukiwania prawdy i mówienia o prawdzie, staje się to towarem politycznym.
Zgadza się, ale to mogę powiedzieć, że to jest zmorą dla historyków, z tym, że wiem, że my nie jesteśmy, czy ja nie jestem w tym akurat oryginalny. I czasy, w których żyjemy, nie są oryginalne. Mam w pamięci spory międzywojenne na temat autorstwa planu Bitwy Warszawskiej i perypetie wielkiego historyka i późniejszego generała Mariana Kukiela z Piłsudczykami, czy Jędrzeja Giertycha ze środowiskiem sanacyjnym w latach 30., które decyduje się na zmielenie jego książki, tak, którą wydał w 36 roku w Pelplinie. Więc nigdy nie jest łatwo tym, którzy zajmują się historią najnowszą i to najnowszą z najnowszej, można powiedzieć, bo dotyczącą osób, które są nie tylko przedmiotem badań historycznych, ale są aktywne tu i teraz. Te kampanie telewizyjno-radiowo-gazetowe, z tym, że to dotyczy głównie Gazety Wyborczej, one są wymierzone w konkretne osoby, to jest Piotr Gontarczyk, Henryk Głębocki, Sławomir Cenckiewicz, czasami Antoni Dudek, ale one mają też za cel zastraszyć innych. To znaczy ma być jasny przekaz, jasny sygnał, że skończycie tak jak ci czterej, jak będziecie za bardzo skrobali w tych papierach. I do nich jest adresowane, przecież nie do nas, diktum Adama Michnika, że nie należy wykorzystywać materiałów podsłuchowych ze względu na to, że ja wytoczę wam proces. To dotyczy tych potencjalnie następnych historyków, którzy by chcieli się tym zająć.